W tym filmie pokażę Ci siedem trików do pracy w Canvie, które będą przydatne na co dzień. Cześć, nazywam się Ada Kinowska i jestem wirtualną asystentką i prowadzę stronę Kobiecy Biznes Online, czyli miejsce dla kobiet przedsiębiorczych, które chcą spełniać swoje biznesowe marzenia. Dzisiaj pokażę Ci na ekranie mojego komputera siedem trików do pracy w Canvie. Takich trików, które pomogą Ci przyspieszyć Twoją pracę nad grafikami w Canvie i sprawią, że będą może one ładniejsze i bardziej atrakcyjne dla odbiorców. Zapraszam Cię więc na ekran mojego komputera, gdzie wszystko Ci pokażę.
Ok, część trików, które chcę Wam pokazać, jest w Canvie płatnej, a część jest w bezpłatnej, dlatego mam tutaj dwa profile. Pierwszy jest bezpłatny, który przed chwilą założyłam na potrzeby tego filmu i drugi mój, który używam. Pierwsza rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest zrobienie przeźroczystego wycięcie tła z obrazka. Powiedzmy, że chcemy zrobić sobie wpis na Instagramie, w którym będziemy miały przeźroczysty obrazek. Jestem teraz na mojej Canvie, ponieważ ten, ta rzecz, którą chcę Wam pokazać, jest tylko w wersji Pro. Powiedzmy, że chcemy dać obrazek, który nasze zdjęcie i żeby tło było wycięte. Jesteśmy teraz na, w Canvie Pro i bierzemy zdjęcie, które nam się podoba. Powiedzmy, że to. I bierzemy efekty i usuń tło. W ten sposób możemy to zrobić bardzo y, szybko, tylko tak jak mówię, to jest tylko w wersji, y, w wersji płatnej i samo to się usuwa. Jak widzicie, no, włosy tutaj takie <laughs> nie powinny być, ale już mamy jakby usunięte tło z obrazka. Jeżeli przejdziemy sobie do wersji bezpłatnej, wybierzemy e, powiedzmy to samo logo i będziemy chciały wziąć jakiś e, obrazek takiego pana i weźmiemy w efekty, to tutaj widzimy, że się pojawia korona i no niestety jest to w wersji Pro. Następna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, jest dostępna w obu e, wersjach i jest to szybka zmiana koloru. Powiedzmy, że chcemy sobie zrobić e, na przykład post na Instagram. Powiedzmy, że mamy jakiś szablon, który nam się podoba. Chcemy oczywiście pozmieniać tutaj wszystko, co się da, ale na przykład nie podoba nam się to, ten kolor, tak? I chciałybyśmy, żeby on się szybko zmienił, a nie żeby zmieniać w każdym miejscu cały czas. Wtedy na przykład zmieniamy na zielony i tutaj Na samym dole możemy zaznaczyć zmień wszystko i w każdym, w, w każdym takim slajdzie kolejnej, w każdej kolejnej stronie ten kolor się zmieni. Czyli jeszcze raz zaznaczamy dany element, bierzemy, zmieniamy kolor, wybieramy, który nam się podoba i bierzemy zmień wszystko. I we wszystkich się to automatycznie zmieni, nie musimy tego robić za każdym razem. To jest bardzo duży zysk czasu i to jest dostępne w obu wersjach, bezpłatnej i płatnej. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, którą chcę, możemy chcieć zrobić, to jest okrągły tekst. Okrągły tekst robimy w ten sposób, że wybieramy na przykład taki nagłówek, zaznaczamy, bierzemy efekty i mamy okrągły tekst. Tutaj możemy sobie zmienić, jak bardzo on ma być okrągły, czy ma być maksymalnie, czy w tą w ogóle stronę. Wydaje mi się, że to jest fajna opcja. Czyli wchodzimy sobie w efekty i tutaj mamy zakrzyw. I możemy sobie zakrzywić to, jak bardzo chcemy. Ta wersja jest dostępna w wersji bezpłatnej i płatnej. Kolejna rzecz to jest szybka zmiana rozmiarów. Ta opcja niestety jest dostępna tylko w wersji płatnej, dlatego przeniosę się do niej. Powiedzmy, że chcemy zrobić najpierw post na Instagrama, a potem przenieść to do relacji, tak żeby to było e, szybkie, fajne i przyjemne. Możemy to zrobić w prosty sposób. To jest wymiar postu na Instagramie, jak widzimy. I żeby zrobić to szybko i przyjemnie, bierzemy tutaj zmień rozmiar, relacja na Instagramie, kopiuj i zmień. W nowym oknie wyskoczy nam wtedy, e, wtedy odpowiedni rozmiar postu na relację na Instagramie, czyli na story. Rozciągamy sobie to ładnie. Nie musimy tego pisać jeszcze raz, tylko wystarczy, że sobie to dostosujemy. Możemy tutaj oczywiście to zmienić, ale chodzi o to, że oszczędzamy czas, który byśmy musiały stracić na tym, żeby dostosowywać to jeszcze raz, czyli przepisywać, wybierać zdjęcie i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj to w prosty sposób szybki nam to y, pomoże tworzyć kolejne treści na kolejne miejsca. Ja często robię tak, że na przykład ten sam post, który był na Facebooku czy w jakimś innym miejscu, przemieniam na post na Instagramie czy na post na właśnie w relacji, czyli na story y, i w ten sposób oszczędzam dużo czasu. Tak też powstają moje instalekcje. Najpierw są plansze na Insta Story, a potem plansze zmieniają się w karuzelę w poście. Tutaj jeszcze jeden gratisowa, jeszcze jedna <laughs> gratisowa opcja to jest, to są, to jest to, że tutaj, kiedy wejdziemy sobie w foldery, mamy wszystkie nasze projekty, co wydaje mi się bardzo fajne, bo na przykład kiedy ja tworzę, dodaję sobie nową stronę i na przykład chcę sobie stworzyć kilka Instastory, to mogę zobaczyć, jak to wyglądało poprzednio i nie muszę tworzyć tego od początku, tylko wystarczy, że wrzucę sobie to tu. Mogę sobie to w prosty sposób dostosować i nie muszę tworzyć tego jeszcze raz od początku. Wystarczy, że poprzestawiam trochę elementów, pozmieniam I jak widzicie, jest elegancko. I kolejna rzecz to jest szybkie kopiowanie stylu. Szybkie kopiowanie stylu jest dostępne w wersji bezpłatnej. Wystarczy, że na przykład chcemy, żeby nasz tekst był taki sam jak tu i nie chcemy jakoś tam szukać szybko, długo i tak dalej. Oczywiście moglibyśmy zobaczyć, jak wygląda ta czcionka tutaj, jak się nazywa i przemienić to wszystko, ale wystarczy, że weźmiemy ten tutaj, ten wklej styl, wybierzemy ten. O. Mamy, jeszcze raz pokażę, jak to wygląda. Mamy zaznaczoną jakąś rzecz, czyli mamy zaznaczone to, ten, ten napis, wybieramy wklej styl i naciskamy tu. I wtedy zmienia się automatycznie wszystko. Na przykład jeżeli to by było czarne, zmienię to jeszcze raz i wybiorę inny, inny, troszkę pousuwam tutaj, żeby to było bardziej czytelne. Powiedzmy jeszcze raz, mamy tekst jakiś, który chcemy, żeby taki sam tekst był na dole, więc zaznaczamy najpierw ten, ten, ten obszar, a następnie wybieramy ten pędzel i, i, i zaznaczamy ten obszar, który ma się zmienić na dokładnie taki sam. Zmienia się czcionka, zmienia się kolor, zmienia się rozmiar, tak żeby wszystko było dokładnie takie same. Ok, to jest pięć trików, które dla Was dzisiaj przygotowałam.
Ok, mam nadzieję, że te wskazówki były dla Ciebie przydatne. Jeśli tak, proszę zostaw mi jakiś znak, subskrypcję, komentarz bądź łapkę w górę i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dziękuję Ci bardzo, cześć, pa!